Zabójstwo na arenie, na oczach wszystkich, niedopuszczalne. Jednak cały świat temu przyklaskuje, cały świat zachwyca się korridą. Walka, z którą kojarzy się Hiszpanię, walka, podczas której umiera zwierzę, co drastycznie uderza wszelkich obrońców praw zwierząt. Korrida de Toros znaczy biegać i byk. I jako sport narodowy został wymyślony w XII wieku na cześć króla Alfonsa VIII. Kto wymyślił ten sport? No, Kartagińczycy, Rzymianie, Arabowie, tego dokładnie nie wiadomo, bo trochę tych nacji przetoczyło się przez Hiszpanię. Jedno jest pewne. Kiedyś korrida była przeznaczona tylko dla arystokracji. Obecnie jest dostępna jako rozrywka dla ogółu, jednakże najbardziej zainteresowani są nią turyści, ponieważ według ostatnich danych tylko 2% rodowitych Hiszpanów bierze udział jako widzowie w tejże rozgrywce. To jest podzielona na kilka etapów. Na początku zaczyna się losowanie byków dla matadorów i to dzieje się za kulisami w miejscu, w którym widzowie tego nie widzą. Na arenę wkraczają trzej toreadorzy, picadores, banderilleros, ich pomocnicy mozos oraz namiestnicy. Namiestnicy jadą na czele i oni proszą o władzę, o klucze do bram, a za tymi bramami czekają byki. I to wszystko, taki wstęp, odbywa się przy donośnej muzyce pasadoble. Najpierw wchodzi matador. Płachtą próbuje rozwścieczyć byka. I to jest bardzo niebezpieczne. No niestety nie jeden matador ginie albo doświadcza poważnego uszczerbku zdrowia podczas tego zabiegu, bo byk zostaje rozwścieczony do granic możliwości. Potem wchodzi pikador. Pikador jest takim jeźdźcem na koniu, a ten koń jest obłożony materacami z kolcami. Więc jeżeli byk atakuje, wówczas ten koń jest chroniony, no bo wtedy byłoby więcej ofiar w koniach niż w bykach. Ale i tak zdarza się, że byk powali również i tego pikadora. Potem ten pikador ma za zadanie wbić mu pierwszą lancę w kark, w garb tłuszczu. A potem wchodzą kolejni banderilleros, którzy takimi cienkimi lancami ze kolorowymi wstążkami wbijają kolejno, kolejno w kark byka te lance. Lance, tak jak wspomniałam, mają długie, kolorowe wstążeczki, co dodatkowo rozwściecza byka, powoduje u niego ból, nerwy i jeszcze ta kolorowa wstążeczka go dodatkowo drażni. Uderzenia w kark nie są przypadkowe, dlatego że to osłabia mięśnie karku byka i powoduje, że on ma głowę skierowaną w dół, więc ci banderilleros i ci wszyscy tak zwinnie skaczą przed rogami byka, unikając, a on jest coraz bardziej przy każdym uderzeniu osłabiony, coraz bardziej krwawi, ta głowa coraz bardziej nie może się podnieść. Gdy zostanie wbitych 6 banderilleros, wówczas wchodzi matador i sprawdza, czy ten byk jest jeszcze na siłach. I to jest bardzo niebezpieczne dla niego zadanie, bo on robi takie show z tego, on tak dość zuchwale staje nawet tyłem do tego byka i sprawdza sobie i płachtą go jeszcze drażni, sprawdzając, czy ten byk ma jeszcze siły. I to jest bardzo niebezpieczne ze względu na to, że się okaże, że ten byk nie jest zbytnio osłabiony, wówczas może zaatakować i też również narobić tutaj dużych problemów. I wtedy, gdy już się upewni, że ten byk nie ma sił, wówczas wbija ostatnio tak jakby w niego tą lancę, którą czym ma go zabić, dobić. I jeżeli uda się to za pierwszym razem, wówczas dostaje maksimum punktów, a każda nieudana próba powoduje, że ci sędziowie te punkty odejmują, odejmują, odejmują. I jak się to kończy? No oczywiście byk zostaje zabity na arenie. Martwe zwierzę zostaje okryte płachtą i zabrane przez muły i zabrane przez konie poza arenę. Korrida jest sportem, który wzbudza wiele kontrowersji, dlatego Hiszpanie powoli się z niej wycofują. W Katalonii od niedawna jest ona już całkowicie zakazana, a przykładowo w 2023 roku w Hiszpanii odbyło się zaledwie 1500 walk. W Portugalii również ma miejsce korrida, jednak tutaj walka odbywa się bez finalnego zabijania byków. Byki, które biorą udział w walce, to jest specjalna odmiana Torre Bravos. One przed wystąpieniem na arenie mają naprawdę bardzo dobre warunki bytowe, ponieważ mają specjalną dietę, mają specjalny wybieg, ale są hodowane po to, aby były waleczne, agresywne i nieobliczalne. Dlatego ta nazwa Torre Bravos oznacza byka walecznego. Toreadorzy i matadorzy to zawód bardzo cieszący się uznaniem w Hiszpanii. Wielu z nich kończy dość młodo karierę ze względu na obrażenia, jakie mają podczas walki z bykiem, a niektórzy nawet giną na arenie i potem stają się wręcz legendą. I takim matadorom, toreadorom buduje się pomniki na przykład w centrach miast.